Even when you feel low, you can still go.
On tu przeżył na wsi, kurde.
Even when you feel slow, you can still go.
Niego?
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Gaz, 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 gaz! Co się tutaj odpierdziela? Kradniemy Akuliniusa. <laughs> Akuliniusa kradniemy z Cinquecento. A dlaczego? Jest akcja u sąsiada. Będziemy próbować odpalać trupka. I lecimy pod trupka. Starzy widzowie pewnie tą furę jeszcze pamiętają. A nowi to zapraszam do poprzedniego filmu. Tu macie pra- prawdopodobnie odnośnik. A on tu przeżył na wsi, kurde, swoje. <laughs> Było parę upalaczy. Akumulator mamy. Jeszcze drzewo w niego nie wrosło, więc jest okej.
Mało brakowało, już wyrosło to małe koło niego. <laughs> Bo tego nie było.
No. Masz klucze jeszcze do niego?
Jeszcze muszę znaleźć i muszę teraz znaleźć, bo tutaj...
<laughs> Najwyżej będziemy na krótko palić.
No, no śrubokrętem muszę palić teraz, no nie?
No.
A jest, ale odpięty właśnie, bo boryckiem.
Ale nie, bo o to chodzi, że po tylu latach, jak stał w zimnie, no to on się rozładował samo, od samego tego stania, nie?
No. Aha.
Woda jest w środku. Nawet rdzy nie ma w środku za bardzo. Bańki na paliwo, zapasy. <laughs> Po latach trochę wrosną. Będzie...
Tutaj nic nie trzeba przeczeć, ani nic?
Nie, co tu będzie przecież? Wszystko było, wszystko było osłonięte.
Dobra.
No żebyś nie odjechał w drzewo, nie? Dobra, pal maszynę. Zobaczymy, czy w ogóle obróci. Dobra, stój! Bo o to chodzi, na razie paliwo musi napompować.
No, no, no.
Bo dopiero teraz doleciało paliwo do gaźnika. Masz tu jakieś ssanie przy nim? No pociągnij.
No pociągłem to.
Dobra, a spuść? Dobra, działa. No to naciągnij ssanie. Tam to jest do nagrzewania na tył. Nagrze... No, musi być na ssaniu, bo nie odpali.
Dobra.
No zobaczymy, czy odpali, nie?
Kręcimy?
No kręć. Bestia! Bez ssania nie będzie chodził, on musi być...
Aha, dobra.
Chwileczkę musisz go zostawić na ssaniu, nie gazować ani nic, nie?
Dobra, dobra, no.
Uszy mnie bolą! <laughs> Cała wieś wie, że odpaliłem. Dobra, zgaś na chwilę. Chodzi bestia. Delikatnie coś tam przerywa na bez, bez ssania, bo może być, wiadomo...
No. Nieźle ustawione czy coś, nie wiem.
Nie, po tylu latach może, bo to nigdy gaźnik nie był czyszczony.
No, no.
Gdzieś tam pod dyszę wolnego obrotu może być coś tam deczko y, przytkane. Nie, nie patrzyliśmy, czy ładowanie jest. Chyba że skoczę jeszcze po miernik, zobaczymy, czy w ogóle ładowanie jest.
No może, no.
Po chwili męki pompowaliśmy tą pompeczką. <laughs> Auto się podniosło. Jak widzicie? Patrzcie, kurwa. Już nie siedzi. Wszystkie kółka się wypodnosiły. Jakieś tam jeszcze powietrze trzymało, ale było dużo, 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 dużo mniej. Tyle przeżyło, to co to, to nie wyjedzie?
No.
No najgorsze, że zapadnięte są cztery koła, nie?
No.
No sprzęgło niby było robione przy tym.
Eee, no na, wste na wsteczny, na wsteczny wyjedzie, wsteczny ma mocny.
Trochę do przodu! E! Przednie hamulce trzymają! Jest taka kopiec! Ja jeździłem Cinquecento, wiem, wiem jak, wiem jak się jeździ mniejszymi pojemnościami.
Aha! No, no wiadomo. Ty, to koło trzyma! Ej! Nie wiem, czy z tym kołem coś nie jest.
Nie no, moc jest, koła mielają, nie?
Nie no kurwa, trzyma, ale...
<laughs> Ale deska jest deską, bo to jest tyle, to jeszcze nic on powinien przejechać, tylko właśnie zauważyłem, że to w ogóle nie kręci.
Ale to, to się w ogóle nie kręci.
No bo to dźwigniemy. Masz jakiś podnośnik do tego? Nie masz nic.
<laughs> Nie ma. A nie wiem, zobacz w tyle, w tyle, czasem nie, nie wiem.
Jest tu. To z, tą z tym wystającym, no.
A jest, no. No.
Tylko to jest to, że nie mamy do czego to wsadzić.
Na jakąś deskę jakby coś.
Chociaż może, bo tutaj chyba było wspawane, żeby go podnieść. Chybaśmy tu kombinowali, żeby było idealnie na środku i dało się dwa koła podnieść.
No.
No, no, do tego.
Tym. No, w sumie tak.
Obniż podnośnik i heja, jedziemy go do góry. Ja tu powolutku dźwigam. A tu ziomeczek, właściciel, jedzie, kurde, z kołami. Odkryć nam zostaw na razie jedno, wiesz, takie poluzowane. Tutaj my kiedyś spawywali wzmocnienie, kurde. Żeby dało.
To całkiem odkręcić, czy?
No, trzy odkręć całkowicie. A jedno zostaw tak, żeby było awaryjnie, aby czasami coś poleciało, wiesz o co chodzi. Dopóki nie dźwigniemy już odpowiednio. Tak bezpiecznie, nie? To jest podnoszenie takie jak kurde na rajdach. <laughs> No niby ma jakiś numerek rajdowy, siedemdziesiąt sześć, kurde.
No w sumie siedemdziesiąt sześć.
O, nie, nie grzeb tam zawalmy, lepiej od razu młotkiem.
Co, tutaj?
Co już?
No, weź już ściągnij. I teraz y, odsuń się na chwileczkę, bo to już muszę
Takie wezmę tylko.
mocno z pierdolnięciem.
Rdzewiało.
No i nie będę się z tym jak z jajkiem obchodził, ale... O kurwa, stoi dalej. Na ręcznym jest zaciągnięty naprzód.
No.
<laughs> Albo gorzej, jak się rozleciała, wiesz, okładzina, nie? Mogło odparzyć okładzinę. Mhm. O!
Po co?
Chyba, chyba puściło, no. O, widzę, że drgnęło. O! Chce się kręcić. Jest. Wiesz, no lata praktyki na złomie, ja to... O, jeszcze parę uderzeń. Będzie. Będzie jak nowe, kurde. No dobra, będzie można zakładać z powrotem. Przyłożysz koło, ja dźwignę może jeszcze wyżej i podłożymy deskę. Żeby nie w tym dołku było, wiesz.
Aha.
Ale na razie koło załóż. Tak, żeby było jakoś bezpiecznie, nie? O, już jest, okej. Dobra, i teraz przyjedź śrubkami i już samo się nastawi. Kto wie, może jeszcze w przyszłości, kiedy trafi ci się <laughs> maluch, no.
Maluch? A na pewno nie w takim stanie.
No, <laughs> no pewnie tak. Że on chce jechać, no on chce jechać. <laughs> Moc jest na tym silniku. No ale musimy tutaj mu niestety pomóc. Bo resztę kół się kręci, tam to z przodu się kręciło. Tylne, jak widzicie, się na pewno się kręcą obydwa. <laughs> Koło dokręcone, nie powinno odpaść. Troszeczkę do przodu tam, nie? Jeszcze, jeszcze. I gaz, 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 gaz! Prosto. Czekaj. E, jak coś, bo, ci, bo masz łyse opony i ci robi ślady, nie?
No.
To trzeba będzie, wiesz, równo trzymać gaz, ja ci pomogę, trochę cię pchnę i wyjedziemy tam na równiejsze, dobra?
Dobra, no.
Rajdowiec, siedemdziesiątka szóstka. Czekaj. Dawaj!
Prze.
A może się przejadę nawet.
Poszedł! <laughs> Jedzie ostro. Szkoda, że nie ma szpery zablokowanej. Aby to szło więcej. Dobra, zgaś maszynę. Chodzić chodzi. Jedynie co, no to gaźnik do przeczyszczenia po tylu latach. Po tylu latach, no to wiadomo jak tam gaźnik. Dysza wolne obrotu przytkana. No cóż, no tyle. Maszyna chodzi, jeździ. No, oczywiście wpadka musiała być. <laughs>
To było go wyczuć po takim czasie to...
Po takim czasie, no.